Po rozwodzie, który przypieczętowaliśmy po długim, wyczerpującym procesie dzielenia majątku, miałam wypadek samochodowy i straciłam pamięć, a przynajmniej tak mi powiedziano, bo obudziłam się z całkowitą pustką w głowie, leżąc na szpitalnym łóżku. A przy mnie siedziała kobieta, która przedstawiła się jako Rita i twierdziła, że jest moją najlepszą przyjaciółką. Spojrzała na mnie z troską, głaszcząc mnie po dłoni i powiedziała, że mam prawo do życia nawet po rozwodzie, że ciało należy do mnie, że dzieci są u mojego byłego męża Igora, ale mają się dobrze, że nie warto walczyć o opiekę, bo i tak nie mam szans jej wygrać. I choć wtedy nic z tego nie rozumiałam, poczułam tylko narastającą pustkę, aż w końcu zapytałam, kim jest Igor, co wywołało u Rity natychmiastowe osłupienie. Pobiegła po lekarza, który powiedział, że doznałam pourazowej amnezji i że mój mózg cofnął się o całe dziesięć lat. A ja, nieświadoma niczego, odpowiedziałam na pytanie o wiek, że mam osiemnaście, bo przecież dopiero co pisałam egzamin wstępny na studia, co doprowadziło Ritę do niekontrolowanego wybuchu śmiechu. Przewróciła się niemal z łóżka i powiedziała, że moja amnezja to błogosławieństwo, bo faktycznie mam teraz osiemnaście lat. Bez Igora, bez dzieci, tylko ja i ona, jak kiedyś. I choć jej śmiech był szczery, ja nie umiałam się śmiać, bo nie rozumiałam niczego. Czułam się jak obca we własnym ciele. Ale Rita zabrała mnie do mieszkania, które nazwała naszym, i zaczęła opowiadać, jak się zakochałam w Igorze na pierwszym roku studiów, jak był biedny, a ja z nim dzieliłam wszystko, jak przez dziesięć lat podnosiłam go z kolan, wspierałam jego firmę, gotowałam, prałam, rodziłam dzieci, opiekowałam się jego schorowanymi rodzicami, aż wreszcie, kiedy stał się bogaty, pozwał mnie i zostawił. A ja siedziałam na sofie w niemym szoku, nie mogąc pojąć, jak mogłam być jego darmową służącą przez dekadę. I jak to się stało, że mimo wychowania naszych dzieci, Igora i Leny, nie otrzymałam prawa do opieki, bo jako gospodyni domowa nie miałam oficjalnych dochodów, co dla sądu wystarczyło, by całkowicie odebrać mi dzieci. I mimo że niczego nie pamiętałam, te słowa ścisnęły mnie w środku, łzy stanęły mi w oczach. Ale Rita próbowała mnie pocieszyć, mówiąc, że przynajmniej mam pieniądze, co wydało mi się absurdalne, dopóki nie zapytałam ile, a wtedy spojrzała mi w oczy i powiedziała: dwadzieścia procent majątku Igora to oznacza dziesięć procent udziałów w trzech spółkach.
giełdowych oraz dwie tradycyjne rezydencje w centrum Pekinu. Łączna wartość około dwieście pięćdziesiąt milionów euro. A ja zaniemówiłam, patrząc przed siebie w bezruchu, próbując przetrawić to wszystko, po czym wciąż ogłupiała, spytałam, czy to żart, a ona odpowiedziała z uśmiechem. Jeśli kłamie, niech zamienię się w psa. I wtedy spojrzałam przez okno, nie wiedząc już, czy jestem szczęściarą, idiotką, czy jedną i drugą naraz. Ale jeśli naprawdę mam osiemnaście lat w głowie i fortunę na koncie, to może ten nowy start nie jest taki zły. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy jesteś subskrybentem kanału i napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Przejdźmy do filmu. Rita postanowiła wziąć kilka dni wolnego i zaczęła mnie wszędzie ze sobą zabierać, żeby załatwić formalności związane z przeniesieniem własności. Domy, udziały, konta, wszystko było teraz moje. A choć nie pamiętałam nawet, jak się logować do banku, Rita miała pełnomocnictwa i zajęła się wszystkim, tłumacząc mi po kolei każdy dokument, każde kliknięcie i choć na początku czułam się jak dziecko we mgle, po kilku tygodniach patrzyłam na moje konto bankowe, gdzie liczby wyglądały jak telefon do nieba. Rita policzyła, że z samych wynajmów mogę mieć około sto sześćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie, co mnie zamurowało tak, że przez dobrych kilka minut siedziałam z otwartymi ustami, wpatrzona w ekran, a kiedy podniosłam wzrok i spojrzałam w lustro, zobaczyłam kobietę o idealnym makijażu i perfekcyjnej fryzurze, a przecież w głowie miałam zaledwie osiemnaście lat. Potrząsnęłam głową, próbując zrozumieć, jakim cudem wyglądam jak bogata pani dyrektor, skoro ostatnie, co pamiętam, to egzaminy na studia, a teraz jestem kimś zupełnie innym, więc skoro Rita pracowała codziennie, a ja nie miałam nic do roboty, zaczęłam całe dnie spędzać w jej mieszkaniu, grając na konsoli, zamawiając jedzenie z dowozem, a kiedy wracała późno, zmęczona i bez życia, rzucała się na kanapę, a ja automatycznie siadałam za nią i zaczynałam masować jej ramiona, jakby moje dłonie pamiętały więcej niż moja głowa, aż któregoś dnia westchnęła ciężko i powiedziała: Igor to był potwór. Dopiero co skończyłaś studia, a już harowałaś za darmo. Jego matka była chora, więc po pracy musiałaś jeszcze wracać do domu i masować ją codziennie. Serio, Celine. Byłaś za miękka. Wystarczyło, że mnie nie było, a oni od razu cię deptali, bo wiedzieli, że nie masz nikogo, kto by cię bronił. A ja poczułam, jak coś mnie boli. Jakby wspomnienie, którego nie pamiętałam. Wbiło się gdzieś głęboko, ale mimo tego wyszeptałam tylko: Nie pamiętam tego. Pamiętam tylko ciebie. I wtedy Rita spojrzała na mnie. Uśmiechnęła się i powiedziała cicho: I dobrze, obyś nigdy nie pamiętała. Wystarczy, że pamiętasz mnie. Ja nigdy cię nie skrzywdzę. I uwierzyłam jej, bo znałyśmy się od zawsze. Razem dorastałyśmy w domu dziecka. Byłyśmy jak siostry. Zawsze razem. To ona broniła mnie, gdy inne dzieci mnie wyśmiewały. To ona prała moją bieliznę. Pilnowała, żebym się uczyła. Dzwoniła do mnie codziennie, kiedy poszła już na studia, bo marzyła, że pójdziemy na tę samą uczelnię. Ale ona dostała rewelacyjny wynik, a ja, choć uczyłam się jak szalona, nie dostałam się do Uniwersytetu Pekińskiego i rycząc w jej ramionach powtarzałam, że zawiodłam, a ona pogłaskała mnie po głowie i powiedziała: Zdałaś świetnie, masz sześćset sześćdziesiąt sześć punktów, nie przesadzaj. I wtedy płacząc wyjechałam do Szanghaju. A Rita do dziś mówi, że powinna mnie powstrzymać, bo gdybym wtedy nie wyjechała, nigdy nie poznałabym Igora i może nie byłoby tych dziesięciu lat bólu, na co ja odpowiedziałam bez wahania. Ale też nie miałabym dwieście pięćdziesiąt milionów euro, prawda? Co ją tylko rozjuszyło i powiedziała: co ważniejsze, pieniądze czy dziesięć lat twojego życia? A ja niepewnie odpowiedziałam: pieniądze? Na co ona tylko westchnęła i powiedziała: Celine, ty jesteś ważna, nie twoje pieniądze. Jeśli nie jesteś szczęśliwa, to wszystko inne jest bez znaczenia. I dodała: dobrze, że straciłaś pamięć, bo nie wiem, co byś zrobiła, gdybyś pamiętała wszystko. A ja roześmiałam się i mruknęłam: może kupiłabym luksusowy grób. Na co ona roześmiała się przez łzy i krzyknęła: wynocha! I wtedy zdałam sobie sprawę, że mimo całego tego chaosu, może pierwszy raz od dawna byłam naprawdę bezpieczna. Z czasem Rita, nie mając już sumienia zostawiać mnie samej, zaczęła zabierać mnie ze sobą w delegacje i spotkania służbowe, aż w końcu stwierdziła, że skoro i tak mnie wszędzie wozi, to mogę jej pomagać jako asystentka. I choć brzmiało to jak żart, potraktowałam to całkiem serio, bo w ostatnich miesiącach przeczytałam mnóstwo powieści o bogatych szefach zakochujących się w swoich asystentkach. Więc pierwszego dnia przyszłam do biura w obcisłej sukience i z miną profesjonalistki, krążąc po biurze z notesem w ręku, przynosząc kawę i porządkując dokumenty tak szybko, że Rita aż parsknęła śmiechem i podała mi plik do uzupełnienia, mówiąc: Sabrina ci pomoże, zacznij od tego, Ale nie wariuj, to nie wyścig. I tak właśnie zaczęłam swoją oficjalną pracę. Codziennie dojeżdżałyśmy razem, a potem ona zostawała dłużej, pogrążona w obowiązkach, a ja kończyłam szybciej, czasem zostając w pokoju relaksu, gdzie pewnego dnia przyłapała mnie na oglądaniu kursów online i zapytała z powagą: Selin, ty naprawdę chcesz się uczyć? A ja skinęłam głową i odpowiedziałam, że tak, bo straciłam pamięć i nie potrafię wielu rzeczy i każde potknięcie mnie frustruje. Od dziecka Rita była moim wzorem, silna, pewna siebie, wiedząca zawsze, co robi, a ja też chciałam taka być. Więc Rita zapisała mnie na kurs zarządzania projektami z modułami dotyczącymi narzędzi biurowych i organizacyjnych, a ja dzień po dniu wypełniałam zeszyty notatkami, aż w końcu zaczęłam wszystko rozumieć. Potem przeszłam do księgowości i finansów. Uczyłam się przez cały rok, aż wreszcie zrozumiałam, jak smakuje bycie kompetentną. Po tym roku Rita zaczęła wysyłać mnie na spotkania z Sabriną, która była kilka tysięcy lat młodsza ode mnie, ale miała cudowny charakter i mówiła zawsze spokojnie, z uśmiechem. Po jednej z udanych prezentacji poszła kupić kawę i wróciła z lodami dla mnie, śmiejąc się. Rita mówi, że masz dwadzieścia dziewięć lat, ale ja w to nie wierzę. Jesteś jak dziecko, grzeczna i pilna. A ja z powagą odpowiedziałam, mam dwoje dzieci. Na co spojrzała na mnie z niedowierzaniem, mówiąc, nie kłam, przez cały ten czas nie widziałam twojego męża. A ja powiedziałam spokojnie, jestem rozwiedziona. Technicznie jestem młodą rozwódką. I sama nie dowierzałam w te słowa, bo w głowie nadal miałam osiemnaście lat i nie potrafiłam pogodzić tej wersji siebie z tym, co słyszałam. Ale w lustrze widziałam młodą kobietę, zdrową i zadbaną. Bo po wyjściu ze szpitala Rita zapisała mnie na zabiegi pielęgnacyjne i sztuki walki. Zatrudniła kucharkę, która dbała o moje posiłki. I powoli odzyskiwałam siły. Włosy mi odrosły, cera się poprawiła, a życie bez wspomnień, z pieniędzmi i troską, stało się jak bajka. Bo kiedy nie nosisz ciężaru przeszłości i nie musisz się martwić o przyszłość, zaczynasz żyć naprawdę. I tak minął najpiękniejszy rok, jaki pamiętałam. Aż do dnia, kiedy niebo uznało, że za dobrze mi się wiedzie. Miałam czekać w kawiarni, bo Sabrina poszła sama na spotkanie. I kiedy siedziałam z książką w jednej ręce i lodem w drugiej, poczułam na sobie spojrzenie. Podniosłam wzrok i zobaczyłam mężczyznę w garniturze, który gapił się na mnie z marsową miną.
Był mi dziwnie znajomy, ale nie mogłam sobie przypomnieć skąd, więc spuściłam wzrok i wróciłam do czytania. Ale kiedy Sabrina wróciła, podałam jej kawę i przeszłam obok tego mężczyzny, który warknął: Udajesz, że mnie nie znasz? I choć uznałam to za absurdalne, odwróciłam się, Sabrina też, i wtedy on powiedział: Celine, nawet nie powiesz cześć? A Sabrina nagle się uśmiechnęła. Igor, jak dawno. Ale on jej nie odpowiedział. Tylko patrzył na mnie, a ja szeptem spytałam: To Igor? Sabrina skinęła głową. Znasz go? A ja odpowiedziałam: Chyba to mój były mąż. I wtedy wszystko się urwało. Spojrzał na mnie z pogardą. Powiedział, że mnie źle ocenił, że w sądzie walczyłam o dzieci, a potem jak dostałam pieniądze, porzuciłam wszystko. I że ludzie tacy jak ja nie zasługują, by być matkami. I choć nie wiedziałam, kim są Igor i Lena, jego słowa wzbudziły we mnie dziwną pustkę. Nie ból, nie żal, tylko jakąś głuchą, zimną pustkę, która potem przerodziła się w ledwo wyczuwalną ciekawość, bo powiedział jeszcze: jeśli się nie pojawisz w weekend, zapomnij, że kiedykolwiek zobaczysz Lenę i Igora. I odszedł, a ja zostałam wpatrzona w podłogę, zastanawiając się, kim są dzieci, których nie pamiętam i czemu jego twarz tak bardzo mnie przeraża. W ten weekend Rita pojechała ze mną do domu Igora, a kiedy tylko otworzył drzwi i ją zobaczył, jego twarz od razu się ściągnęła. Wyraźnie nie znosił jej obecności, a ona również nie kryła niechęci. Ale kiedy Igor powiedział, że mogę wejść tylko sama, schowałam się za Ritą i przywarłam do niej jak przerażone dziecko, potrząsając głową i szepcząc: jeśli ona nie wchodzi, ja też nie, co wyraźnie go rozeźliło. Patrzył na mnie z pogardą i syknął: Celine, boisz się mnie aż tak? A ja odpowiedziałam cicho: tak, bardzo. I choć nie wiedziałam dlaczego, każda cząstka mojego ciała drżała, bo był wysoki, silny i miał ten lodowaty wzrok, który sprawiał, że czułam się jak nic, ale ostatecznie wpuścił nas obie do środka. W salonie stał chłopiec może siedmiu albo ośmioletni, bardzo podobny do Igora, i kiedy na mnie spojrzał, od razu zrobił minę, jakby chciał mnie odepchnąć wzrokiem. Obok stała dziewczynka, młodsza, z dużymi oczami, które patrzyły na mnie z ciekawością. Jesteś mamą? Zapytała, a ja skinęłam głową. Wtedy pociągnęła brata za rękaw i szepnęła: Braciszku, mama jest teraz bardzo ładna. Na co chłopiec wybuchnął: Zamknij się. Ona już nie jest naszą mamą. Nic ją nie obchodzi. Nie pozwala tacie mieć nowej żony. Jest zła. Zwariowana. I choć jego słowa były ostre, nie poczułam ani złości, ani smutku. Było mi obojętne, jakby mówiły to dzieci, które tylko znałam z widzenia. I dopiero wtedy zdałam sobie sprawę, że mimo całego tego chaosu nie miałam w sobie już żadnego ciężaru. Jedynie cień ciekawości, jak wyglądały moje dzieci, których nie pamiętam, bo nawet jeśli kiedyś je kochałam, teraz były mi jakby obce. A kiedy Igor zostawił mnie samą z Ritą, dziewczynka powiedziała: Mama, wszyscy w sąsiedztwie przedszkolu mają mamę. Czy możesz wrócić? A ja uklękłam przy niej, pogłaskałam ją po policzku i odpowiedziałam: Mama cię kocha, możesz mnie odwiedzać, kiedy tylko chcesz, ale mama wybrała już inną drogę. Przepraszam, nie mogę wrócić. I choć mała się rozpłakała, a Igor mimo bandaży na twarzy próbował mnie dotknąć, co od razu zignorowałam, to nic nie miało już znaczenia. Później, kiedy wracałam z pracy, spotkałam Igora pijanego na ulicy, zwymiotowanego i bełkoczącego, więc Rita zadzwoniła po Lunę, jego byłą kochankę. A ona przyszła uśmiechając się słodko i mówiąc: Celine, kiedy nas odwiedzisz? Lukas ostatnio często o tobie mówi. Na co ja z pełnym spokojem odparłam: Luna, tak się nie zachowuje kochanka. Osoba, która pcha się do łóżka jako trzecia, powinna podkulić ogon i milczeć. Kto dużo szczeka, krótko żyje. A jej uśmiech zgasł i odparła jadowicie: Jesteś toksyczna. Możesz być zła i szalona, ale nie zatrzymałaś jego miłości. A ja wtedy spojrzałam na nią z politowaniem i powiedziałam: Jeśli ja jestem suką, to on nawet nie nadaje się na smycz. Nawet bruk jest zbyt czysty, by go dotykał. Zabierz swojego pieska i zniknij, bo jak jeszcze raz na mnie spojrzysz, dostanę jęczmienia na oku. I choć myślałam, że to już koniec tej farsy, to właśnie wtedy, pod koniec roku, dostałam telefon od Zofii. Jej cichy głosik w słuchawce zapytał: Mamo, czy wrócisz do domu na Nowy Rok? A ja odpowiedziałam łagodnie: Przykro mi, kochanie, ale możesz spędzić święta ze mną, jeśli chcesz. Na co ona odparła: Ciocia Luna już nie mieszka z nami. Czy teraz możesz wrócić?
I wtedy zamarłam, bo wiedziałam, że nie chodziło tylko o Lunę. Wszystko było już zbyt pokręcone, zbyt popękane, żeby wracać. A kiedy chwilę później zniknęła i Igor zadzwonił spanikowany, że Zofia sama poszła w stronę mojego domu, natychmiast ruszyłam. Ale zamiast córki znalazłam kukłę wielkości dziecka i nagranie odtwarzające jej głos. A potem uderzenie, ciemność, ból. Obudziłam się w opuszczonym budynku, przywiązana, a naprzeciw siedziała Luna, której spojrzenie było puste i dziwnie spokojne, i powiedziała tylko: dlaczego zawsze to ja jestem tą nieszczęśliwą? I wtedy po raz pierwszy od dawna nie czułam gniewu, tylko żal, bo obie wyszłyśmy z nicości. Ona z gór, ja z sierocińca. Obie chciałyśmy tylko, żeby ktoś nas kochał i obie się pomyliłyśmy. Tylko że ja już się nauczyłam, że nie warto oddawać życia za mężczyznę, który na to nie zasługuje, a Luna jeszcze nie. Rozmawiałyśmy do zmierzchu, aż w końcu mnie rozwiązała i poprosiła: zostań ze mną jeszcze chwilę, po prostu przytul mnie. I choć milczałam, przytuliłam ją, bo widziałam w niej nie wroga, tylko zranioną dziewczynę, której świat nigdy nie dał szansy. Kiedy później wybiegłam z nią na rękach, szukając pomocy, spotkałam Ritę i Igora, którzy przybyli z policją, a Igor, widząc mnie zapłakaną, zapytał cicho: Selin, czy możesz wrócić do domu? Zofia za tobą płacze. A ja wtedy spojrzałam na niego z taką powagą, z jaką nie patrzyłam na niego od lat, i powiedziałam tylko jedno. Tamtego dnia nie wróciłam do domu nie dlatego, że zapomniałam wyłączyć gaz. Miałam atak hipoglikemii i trafiłam do szpitala. Byłam nieprzytomna całą noc. To nie była moja wina. I dodałam: przez lata mnie oskarżałeś, a potem zdradziłeś. Już nie mam siły cię nienawidzić. Nie mam już nawet miejsca na ciebie w moim świecie. Rita, chodźmy. A kiedy chwyciła mnie za rękę, powiedziałam jeszcze tylko: nie jadłam nic cały dzień. Umieram. Z głodu. Na co Rita uśmiechnęła się i powiedziała: chodźmy do domu. I nie oglądałam się już za siebie. Wiedziałam, że wszystko, co za mną, należy do przeszłości, a ja, ja w końcu naprawdę żyłam.